So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w niespodziewanym kolejnym odcinku ciekawostek, w którym pokażę wam kolejne 4 nowe easter eggi w grze, które w serii mają numery od 224 do 227. Dodatkowo kolejnego odcinka możecie się już spodziewać za tydzień, także no jest taki mały powrót do serii, no ale przerwy tak czy inaczej będą duże, no bo już sporo rzeczy zostało odkrytych, no więc w sumie nieformalnie serię można uważać za zakończoną, no ale jak tylko się coś nowego w grze pojawi, no to oczywiście to dla was nagram. No ale przejdźmy już do ciekawostek tego odcinka. Pierwsza ciekawostka jest chyba całkiem nowa i raczej nie było jej w czasie, kiedy nagrywałem dla was poprzedni odcinek. W trybie fabularnym możemy doprowadzić do spotkania wielkiej stopy z bestią, czyli spotkania dwóch stworów, które istnieją w grze. I aby doprowadzić do tego spotkania, musimy dowolną postacią w trybie fabularnym zjeść 7 pejotów. Pejot to jest kwiat, po zjedzeniu którego mamy halucynacje i zmieniamy się w wielką stopę. W opisie wam też pozostawię link do osobnego filmiku, gdzie jest pokazane gdzie i o jakiej porze możecie te kwiaty znaleźć, no bo trochę z tym roboty jest i gdybym pokazywał to wszystko w tym odcinku, no to odcinek byłby naprawdę bardzo długi. No ale w każdym bądź razie przy zjedzeniu tego kwiatu, kiedy zamienimy się już w wielką stopę, no to pojawiają się różne rzeczy tuż obok nas albo w naszej okolicy. Są to martwe zwierzęta, na przykład dzik, puma albo jeleń, albo może to też być rozbity samochód, albo nawet martwy człowiek. No wszystko to pozostawiła po sobie bestia, czyli ten drugi stwór, którego też odgłosy słychać w czasie, kiedy stajemy się wielką stopą. No i kiedy już zjemy siódmy kwiat, kiedy już trafimy na ten siódmy kwiat pejota, no to, czyli ten ostatni, no to obok nas pojawi się martwy łowca wielkiej stopy, którego wam już pokazywałem w innej ciekawostce i który oczywiście zginął z rąk bestii. Po tym wszystkim, kiedy już zobaczymy tego martwego łowcę, no to nie przerywamy halucynacji, tak jak to było w poprzednim wypadku, tylko musimy śledzić odgłosy bestii, które zaprowadzają nas do 9 miejsc, w których podobnie jak wcześniej możemy znaleźć martwe zwierzęta, ludzi bądź rozbite samochody. No wszystkie te miejsca są też w tym osobnym filmie, który dałem wam do opisu, ale myślę, że to tak naprawdę nie będzie wam potrzebne, bo i tak musicie śledzić odgłosy bestii w grze. Kiedy odwiedzicie już wszystkie miejsca, no to ostatecznie bestia was zwabi na cmentarzysko samolotów, gdzie będziecie mogli stoczyć walkę z bestią. Oczywiście ja tutaj cały czas latam na szybkim bieganiu, wysokich skokach, nieśmiertelności, także z tą bestią problemu nie miałem, ale ogółem bez trainera jest bardzo ciężko przez tą ciekawostkę przejść, no bo przy szukaniu kwiatów pejotów musicie mieć odpowiedni dzień tygodnia, porę dnia, no i nawet pogodę. A kiedy już zaczynacie śledzić bestię, no to w normalnym tempie <laughs> zajmie wam to od pół godziny do godziny. No i będziecie też sporo ryzykować, na przykład w górskich terenach, ponieważ łatwo tam gdzieś spaść z jakiegoś klifu. No i po prostu się zabić, a jak się zabijecie, no to potem trzeba po prostu wszystko robić od nowa, także Trochę trudno jest ta ciekawostka, ale do zrobienia, ale polecam wykonanie tej ciekawostki z jakimś mod menu. Same pokonanie bestii bezcheatów też byłoby bardzo trudne, ale kiedy już ją pokonamy, no to nic się dalej po prostu nie dzieje, nie dostajecie nawet jakiegoś osiągnięcia albo innego odnotowania w waszym profilu, że rozwiązaliście tą tajemnicę. No ale tak czy inaczej ciekawostka jest świetna i zachęcam do osobistego sprawdzenia tej ciekawostki w grze. A druga ciekawostka jest trochę taka kaskaderska, istnieje już od początku gry i pewnie część z was tą ciekawostkę zna. No ale postanowiłem tą ciekawostkę pokazać ze względu na zbliżające się DLC kaskaderskie. Sposób polega na bardziej poziomowym lataniu przed otwarciem spadochronu. Ten styl chyba nazywa się Wingsuit, jak coś to mnie poprawicie w komentarzu, jakbym się mylił. Tylko w sporcie tym jeszcze się ma taki specjalny kombinezon, ale tutaj nie będzie nam aż tak bardzo potrzebny. Na ekranie też widzicie dwie próby, pierwsza była wykonana normalnie, bez żadnej kombinacji klawiszy, no a druga już z tym sposobem i pewnie od razu tutaj widzicie różnicę. Trik jest naprawdę super, sprawia bardzo dużo frajdy, można się ze znajomymi fajnie na jakiejś sesji online pobawić. No i żeby latać w ten sposób, no to nie trzeba robić nic innego, jak po prostu częściej klikać w locie klawisz W na klawiaturze. A jak gracie na padzie, no to po prostu częściej trzeba przesuwać gałkę do przodu. Myślę, że nawet warto w kreatorze porobić jakieś specjalne mapy, żeby można było polatać w różnych miejscach, a nie tylko w tym. Trzecia ciekawostka bardziej dotyczy trybu online, więc myślę, że dla wielu z was będzie bardzo pożyteczna. Jest to ułatwienie w trybie prowadzenia firmy w jednej misji, która no dość często się powtarza. No i ten trik oszczędzi wam naprawdę sporo czasu w wykonywaniu tej misji. Często w misji występuje taka komplikacja, która polega na tym, że towar, który mamy przejąć, jest w jednej z trzech furgonetek.
Normalnie większość graczy sprawdza wszystkie trzy furgonetki, aż trafi na tą odpowiednią. No ale w bardzo prosty sposób możemy się dowiedzieć, która z tych trzech furgonetek przewozi nasz towar. Wystarczy w menu interakcji na GPS wybrać opcję towar, czy coś w tym rodzaju, nie pamiętam, jak tam dokładnie to się nazywało. No i z automatu gra zaznaczy nam prawdziwą furgonetkę z naszym towarem. No i potem zostaje nic innego, jak po prostu udać się do tego miejsca i przejąć nasz ładunek i go zawieźć do magazynu. Myślę, że sposób jest bardzo prosty i myślę, że też wam się bardzo przyda. Ostatnia ciekawostka to tak naprawdę trochę dwie ciekawostki w jednym. W domu Franklina na półce mamy książkę. Autor to H. Potter, oczywiście od razu się to kojarzy z Harry Potterem, no ale ciężko powiedzieć, czy to jest przypadek, czy jakiś zamierzony cel twórców, ale bardziej klarowny jest tytuł, czyli American History Y. Istnieje film, który nazywa się praktycznie tak samo, <laughs> ponieważ zmienia się tylko jedna litera w tytule, czyli American History X. W języku polskim ten film nazywa się Więzień Nienawiści. Jest to film o jakimś neonaziście, który w więzieniu przechodzi przemianę. Z osoby rasistowskiej przemienia się w osobę tolerancyjną. Jest to amerykańska produkcja z roku 98, która została nominowana do Oscara za najlepszą rolę pierwszoplanową. Tutaj na pewno w tej ciekawostce nie ma żadnego przypadku, tym bardziej, że Rockstar większość ciekawostek wiąże z najpopularniejszymi amerykańskimi filmami, o czym mogliście się już przekonać w trakcie serii. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to już właściwie tyle. Myślę, że odcinek jest dla was miłą niespodzianką, zwłaszcza że już wielu z was pewnie zwątpiło, że kiedykolwiek wrzucę kolejny odcinek z tej serii. A jak wam się ten odcinek podobał, no to koniecznie zostawcie łapę w górę. No i widzimy się w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, cześć!